Szczęść Boże, witam serdecznie. Będę mówił teraz o kursie Alfa, który jest taką serią przepięknych spotkań dotyczących poszukiwania sensu w życiu i poszukiwania Pana Boga w tym sensie. Jest tak, że normalne kursy prowadzone są w taki sposób, że zapraszamy na kolację i później po kolacji jest wykład i dyskusja w grupach. Aktualna sytuacja sprawia, że to jest niemożliwe, więc w wersji online mamy takie spotkanie, najpierw takie luźne rozmowy, potem wykład, który jest często w formie filmowej, bardzo profesjonalnie przygotowane materiały i na koniec spotkanie w grupach, dzielenie się w grupach cały czas online. To wszystko to tylko półtorej godziny raz na tydzień, trwa około dziesięciu do jedenastu tygodni. Zobaczymy, jaka będzie dynamika tego kursu. I chciałbym bardzo serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w takiej pięknej przygodzie, w poszukiwaniu tego, co nowe. Być może, że gdzieś tam Pan Bóg uciekł Ci z Twojej perspektywy, z Twojego życia, a może jest blisko, ale coś trzeba byłoby zmienić. Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy.